Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają, módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu drugi. Jeśli bierze ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Daj każdemu, kto cię prosi, nie dopominaj się od tego, kto bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie i wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to dla was wdzięczność? Przecież i grzesznicy miłość okazują tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to dla was wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożytek udziela, pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to dla was wdzięczność? I grzesznicy grzesznikom pożyczają, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze, pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane, miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną, opływającą, wsypią w zanadrze wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Nie wiem, jak zacząć, bo to, co chcę powiedzieć, mam takie poczucie, że część z was może odebrać bardzo osobiście, w takim tonie bardzo oskarżającym. A tego bardzo bym nie chciał. I bo to, nad czym, co bym chciał wam zaproponować, żebyśmy się wspólnie zastanowili, chciałbym, żebyśmy odczytali nie jako formę oskarżenia, ale żebyśmy się odnaleźli jako odbiorcy, jako że to jest o nas. Bo słuchajcie, mamy, słyszymy, że mamy miłować nieprzyjaciół. I tak sobie spróbowałem te, to przykazanie przyłożyć do przykazań Bożych. I wiecie, z jakim przykazaniem mi się najbardziej skojarzyło? Z dziesięciu? Z czwartym. Pamiętacie, jakie to jest? Czcić ojca i matkę. A słyszymy, że mamy, nie, mamy miłować nieprzyjaciół. Bo mam takie poczucie, że bardzo często to jest właśnie tak, że kiedy myślimy nieprzyjaciele, to jakoś tak nam przychodzi, przychodzą do głowy właśnie nasi rodzice. I ym, słyszymy, że mamy przebaczyć. Mamy przebaczyć ojcu, że był nieobecny, że się upijał, że nas nie kochał, że wolał kumpli. Mamy przebaczyć matce za to, że była nadopiekuńcza, że nie pozwoliła jakoś żyć samodzielnie, że nie uciekła od ojca, to też mamy jej przebaczyć. To jest przebaczyć. Przebaczyć słowa, że jesteś beznadziejny, że nie ma dla ciebie szans, że cię nikt nie pokocha, że jesteś gruba, że jesteś na straconej pozycji. Wiele trudnych, bardzo bolesnych sztyletów. I Jezus mówi: przebacz. Przebacz swoim rodzicom głupotę, zło, nieobecność, grzech. I to jest, słuchajcie, niesamowicie ważna sprawa, mieć taką świadomość, że te rzeczy z naszej przeszłości my naprawdę nosimy w sobie. My naprawdę je nosimy. Nosimy w sobie bardzo jasne konsekwencje ich grzechu. Nosimy w sobie konsekwencje. I zobaczcie, że my jesteśmy tego najczęściej bardzo dobrze świadomi, że to mamy. Bardzo dobrze jesteśmy tego świadomi. Myślimy, że drogą ucieczki od świadomości jest zapomnienie. Musimy to wymazać. Musimy wymazać z pamięci, bo mamy czcić ojca i matkę. Mamy o nich myśleć tylko pozytywnie. Więc musimy wymazać te doświadczenia z życia. A to jest zupełnie inaczej. Dlaczego? Bo czy chcemy, bo czy tego chcemy, czy nie, konsekwencje ich grzechu i tak nosimy. I tak je nosimy. Więc to, co by trzeba było zrobić, i to jest bardzo ważne, nie zapominać. Nie chodzi o to, żeby zapomnieć. Nie chodzi o to, żeby zapomnieć. To nie jest cel. Bo konsekwencje, które nosimy, część z nich może jest tak, że już się zaleczyła, może część się zaleczy w przyszłości, a część może być tak, że będziemy nosić jeszcze przez lata albo dziesięciolecia. I słuchajcie, i to jest nasz krzyż. To jest właśnie nasz krzyż. Nie trzeba szukać żadnego innego. To jest nasz krzyż. Wtłoczono nam go, czy tego chcieliśmy, czy nie, tak jak Panu Jezusowi. Kiedy byliśmy jeszcze niewinni, bo najczęściej jak byliśmy małymi dziećmi, tak jak On był niewinny, to jest nasz krzyż.
I teraz myślę, pierwszym krokiem takim bardzo istotnym to jest przy, mieć taką odwagę wewnętrzną, przyznać, że jestem poturbowany, że zostałem poturbowany. I teraz, jeśli tego nie zrobisz, to nie będziesz nieść krzyża. On ci będzie ciążył, ale nie będziesz go nieść. Czyli mieć świadomość, że zostałem poturbowany i wziąć ten krzyż. I wiecie co dalej? I tu przychodzi ta Ewangelia. Świadomość, wziąć krzyż i przebaczyć. Przebaczyć. I dlaczego mam przebaczyć? Dlaczego mam przebaczyć takie różne złe rzeczy, które się wydarzyły w moim dzieciństwie? Bo to, co słyszymy w Ewangelii o miłości nieprzyjaciół, to mówiąc szczerze, Pan Bóg nie mówi o jakichś hipotetycznych nieprzyjaciołach. On tu mówi o sobie i mówi to o nas. Mówi to o nas. To my jesteśmy Jego nieprzyjaciółmi. To my jesteśmy Jego nieprzyjaciółmi. Jak czytamy tę Ewangelię, to słyszymy, jak On mówi: miłuję was, choć mnie nienawidzicie. Nienawidzimy Go, a On nas miłuje. Dobrze wam czynię, mimo że wy mnie nienawidzicie. Błogosławię wam, mimo że wy mnie nienawidzicie. Ja was nie sądzę, nie potępiam, odpuszczam, daję wam taką miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną, że tego jest naprawdę opływająco. To robię dla was. I zobaczcie, jeżeli Bóg nam przebacza, to zaprasza nas do tego, żebyśmy i my przebaczali. Ale mówi coś jeszcze więcej. Bo mówi, że jeżeli przebaczamy, przebaczymy, to nam chce coś dać. Chce nam dać jakieś bogactwo. Bardzo konkretne. Chce nam dać bogactwo, którym się nazywa, które się nazywa wolność. To bogactwo, które chce nam dać Bóg, to jest wolność. Wolność, bo problem, który mamy, to bardzo często jest tak, że mamy wrażenie, że mamy poczucie krzywdy. I to jest nasze bogactwo, którego nie chcemy oddać. Wolimy trwać w poczuciu krzywdy, niż być wolnymi. Dlaczego lubimy trwać w poczuciu krzywdy? Bo kiedy ja mam poczucie krzywdy, to wiem, kto jest ofiarą, a kto jest oprawcą. Ja jestem ofiarą, to jest oprawca. Skąd to wiem? Bo mam poczucie krzywdy. Więc jeżeli moje poczucie krzywdy zaczyna się zasklepiać, to ja biorę gwóźdź, najlepiej taki zerdzewiały i staram się zaorać, żeby mnie bardziej bolało, żeby mieć jeszcze większe poczucie krzywdy.
A zobaczcie, Bóg zaprasza nas do wolności. Wolność. Wolność od poczucia krzywdy. Wolność od bycia takim szantażowanym, że jeżeli ja zapomnę, jeżeli ja przebaczę, to zatracę jakąś taką świadomość, kto był ofiarą, kto był oprawcą. Nieważne. Wolność. Wolność. Wolność to znaczy, że nie jestem zniewolony na przykład takim myśleniem, że się w przyszłości zemszczę. Że w przyszłości to ja się jeszcze odegram, jeszcze się odkuję na was. Że jak będziecie starzy, to ja was poślę do zakładu, jeszcze tak, żebyście mniej więcej kapowali, o co chodzi, żeby was bolała samotność, żebyście czuli to, co ja. Wolność. Wolność od wszystkiego, wolność od nienawiści. Wolność to jest coś niesamowitego, coś cudownego. Wolność. Zostałem poturbowany. Mieć świadomość, że zostałem. Wziąć krzyż. Przebaczyć. W końcu być wolnym. Jest jeszcze jeden krok. I to jest konkretnie ta Ewangelia, która może się wydawać nieosiągalna. Bo Jezus mówi nie tylko przebacz, ale dobrze czyń. Dobrze czyń tym, którzy cię nienawidzą. Dobrze czyń tym, którzy cię poturbowali. I to jest już chyba heroizm. To znaczy błogosław, dawaj, błogosław, módl się, kochaj. Ja myślę, że takie pytania, które warto by było sobie dzisiaj zadać, to jest właśnie to. W kontekście moich rodziców. Czy i jak zostałem poturbowany? Co jest moim krzyżem? Czy już go wziąłem? Czy przebaczyłem? Czy przebaczyłem? I czy umiem błogosławić?